I jedziemy. Łapkę, łapkę, je... What the... Co to było? <laughs> Okej. Co to było na chwilę woda, ale na szczęście je wyparowała. <laughs> Ale tamtych nie było, tylko kocur. Dobra, najpierw te małe trzeba poubijać strzelające, a później koteczka. Ale kotek też już leci. Oby tutaj nie skaczył. No i skoczył. <laughs> No i uratował tamtego, bo nie widzę. Ubity. Ło, jeszcze echo, ło! Co on tak lata? Halo! <laughs> Ła, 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 ła. No nie, na który ty target się fokusujesz? Tak nie powinno być. Coś mi wariuje tutaj gra. Tak nie powinno być. No dobra, powiedzcie mi szczerze, to jest mój nowy pecik, a nie nowy weekly boss. <laughs> Oby tak było. Moja postać już jest zadowolona, że go widzi. Ale majestatyczny i te oczyska. Wow. Nie no, powiem wam, w Wuthering Wave'ie naprawdę potrafię robić wrażenie graficzne. Tak pięknie wygląda. Tak ładnie dopracowany ten smok. W ogóle ta perspektywa jest cudowna. Ona wie. Ten smok wie więcej o mnie niż ja bym chciał. <laughs> Może powie nam, że jesteśmy OP, że musimy aktywować wewnętrzne ja, żeby uratować świat. Tak będzie. Bo raczej nie jestem zagrożeniem. Chyba. <laughs> To by był fajny plot twist. Wszystkim pomagamy, by na koniec dowiedzieć się, że tak naprawdę jesteśmy przyszłą chodzącą zagładą, że tym, co wcześniej pomagaliśmy i tak nam zaufali, okaże się, że będą przeciwko nami walczyć, bo będą bali się, że kurde zniszczymy świat. Coś takiego. Jakieś szybsze wyjście? A tu believe! A! Kurde. <laughs> Za bardzo się pospieszyłem. Nie no, piękne cinema. Po prostu cinema. Tak pięknie wygląda. Jeszcze kurde, ile tych cutscenek? <laughs> Jak się patrzy, to już chyba z 15 minut. Czemu ją... Ja moja postać, halo. <laughs> Aha, no to muszę grać inną postacią, ale nie swoją. Ła, ała, on zabolało. <laughs> On bije. Ja tej postaci nie znam, więc nie wiem, czego mogę się spodziewać. A? Coś miałem zrobić, bo to tak wygląda, ale... <laughs> No cóż, pomyłka. Może jednak nie? To wszystko jest zaplanowane? Dobra, jest wszystko zaplanowane. Uff. A gdzie nasza postać, która ma pomóc? Czekaj, czemu mam full HP? A ja nie mam. No, zostałem oszukany. Dobra, teraz. Umiejętność. Mocna. <laughs> Czekaj, co on robi? Nie widzę go dobrze, bo jest tak wysoko. Dobra, chyba miałem unik zrobić, udało mi się. Dobra, masz. <laughs> Zioniem ogniem. O, ale mi przywalił. Teraz moja gra tu się skończy. No. <laughs> A ładno jeszcze mi w tym promieniu trzyma, no. Co to za oszustwo? Ojej, ojej, co on robi? To wygląda źle. Gdzie ja mam uciec? Chyba nie mogę uciec. Halo. Ja się nie ruszyć nie mogę. Co jest? A nie, mogę uniki robić, dobra. <laughs> Ała, ała. No jak mam zrobić tyle uników w jednym momencie, jak tu 5 pocisków leci?
A, dobra. Teraz mogę blokować <laughs> podstawowym atakiem. Czyli po prostu klikamy lewy przycisk, żeby się udało. Dam radę! <laughs> A teraz już uników chociaż nie muszę robić, które są useless. Przy takich dużych ilościach pocisków, które lecą w nas. Aaaa, dam radę, dam radę. <laughs> Dobra, udało się. I jeszcze ten flashbang. Żeby nas oślepić. <laughs> Zlituj się, gro. Nieładnie tak robić takie flashbangi. Czemu nie zaczęli latać? <laughs> Hallo! <laughs> To było dziwne, naprawdę dziwne. Myślałem, że tu portal jest. Dobra, gdzie to mnie wystrzeli? Ło! <laughs> Ale lecimy. A teraz... A nie, czekaj. Powinno mi się nic nie stać, prawda? O, idealnie do basenu. O, i piesek tutaj pływa. <laughs> Wow. Nie sądziłem, że w tej grze nawet i pies może pływać. W ogóle siedząc tu, to mnie leczy. No tak, gorące źródła. <laughs> Jakie oni mają przemyślenia. W Genshinie nie ma coś takiego leczącej wody, w której możemy wejść, popływać i się wyleczyć. Nie ma. Nie wprowadzili tego. Jej, zakończyłem już ten akt. Wow, no to co? Który te? Co teraz? Co teraz? Bo tych sporo się rzeczy robi. Możemy sobie podnieść. To spoko jest. Choć powinienem chyba też zadbać o swoją postać. Nie, nie sądzę? Sądzę bardzo. <laughs> Ej, czemu ja tego wcześniej nie ulepszyłem? Uch, co jest? <laughs> Tak nie powinno być. Będę miał, żeby to ulepszyć na maksa na 60. Proszę, powiedz, że tak jest. Można jeszcze wyżej? Nie. Już teraz nie mogę. A postać? <gasps> Postać też mogę. O, to dużo zmienia, to dużo zmienia. Będę musiał albo skolekcjonować te roślinki, albo pozbierać. O, to trzeba chyba będzie pozbierać. <laughs> Bo no jednak kasy nie mam za dużo. Mam jedną postać, a tyle kasy zużywam. Naprawdę. A, coś jest nie tak, że te moby tak spadają z nieba. <laughs> Coś jest nie tak, to już drugi raz. Okej, zebrałem jak najwięcej się dało. Zebrałem ich, wow! <laughs> Trzykrotna praktycznie nadwyżka. <laughs> Ale dla mnie spoko, dla mnie bardzo spoko. Starczy mi to? Starczy, oj. No dobra, zielone i tak mi nie są potrzebne. Po co będę to oszczędzał? Po co? Mogę wyżej podnieść? Nie, to już się zakończył mój... Tutaj moja ściana się zaczęła i już więcej nie mogę. Ojej, i teraz talenty polepszać. Tylko które są bardzo opłacalne. Tyle tych talentów. Co jest tutaj ważne? To jest spoko. Wszystko jest spoko. Autoataki, skille, umiejętności, ale chyba dam radę wszystko wzmocnić? Wow, jestem aż w szoku, że mi się udało. <laughs> Ale tego nie dam rady. Szkoda. Ale to wiecie co? A mogę to teraz zdobywać? Jeśli mogę, to chyba lecę. Oj, kliknę. No nie, gdzie to mnie wyrzuciło? Halo! Gdzie to żeś mnie wyrzuciło? Co to za lokacja? Halo! <laughs> Czemu mnie aż tak daleko wyrzuciło? Nie mam tu gdzieś bliżej? Na przykład tutaj? O, jednak nie. <laughs> No nie mogę, dobra. Oszukałem was. Mogę.
Źle kliknąłem. Złą lokalizację kliknąłem. Dobra, lecimy. Jak mogę, to zdobywajmy. Trzeba się wzmocnić. To jest taki półodcinek kończący tamtą fabułę i przy okazji lekkie wzmocnienie. <laughs> Podwyższony poziom, wzmocniona broń, no i skille. Na szczęście to się szybko chyba robi, no nie? A, bo tutaj ta dwójka tylko jest... Większość tak talentów ulepszonych. Tamte jakieś tam delikatne procenty tylko. Tyle. Ale oni padają. <laughs> Może ja wcześniej mogłem ten 60 wbić, bo nie zauważyłem. Wiecie, co mnie irytuje? Że nawet jak zakończyliśmy przed chwilą to wyzwanie, to wszystko jest na cooldownach. <laughs> I trzeba chwilę poczekać. Znaczy, nie trzeba, ale ja lubię sobie poczekać, naprawdę. Zdrowie też mogłoby się odnawiać, było spoko, ale takie to są małe detale. No dobra, mamy wszystko i czymś się to różni? No nie, wszystko mi daje praktycznie taką samą ilość procent, ale chyba mi na wszystko stać. Mam taką nadzieję chociaż. <laughs> Tego się wyżej nie da podnieść, nie, no wszystko mnie stać. Dobra, zacznijmy akt 8. O, wróciliśmy do starych znajomych, nawet fajnie. O, jakaś nieznana dziewczyna. Wokół niej teraz będzie się historia toczyła? <laughs> No, będzie coś kombinować. Nie podoba mi się jej uśmiech. <laughs> Widać, że to mały diabeł. No okej, kolejna mała wyprawa. <laughs> Chociaż to miejsce znam już, mam trochę odkryte. Nawet nie trochę, nawet bardzo. <laughs> Ojej. Że ją mam w ogóle... Co jest? <laughs> Co na jakieś dziwne umiejętności stosuje? Ale dziwna postać. <laughs> W ogóle nie wiedziałem, że taka postać jest tutaj dostępna. A to jest healer. Jaki dziwny. <laughs> Dobra, chciałem go sprawdzić. Czemu? Ej, ona ma więcej HP niż ja. Chwila, dlaczego? Okej. A może dlatego ma więcej HP niż ja. <laughs> Jak ona ma to odblokowane? Hallo? <laughs> Co to za oszustwo? Mamy ten sam poziom, prawda? No tak. Czekaj, ona jest... Ja pierniczę, jaka to mocna postać jest. A u mnie tylko main DPS. <laughs> Dobra, zejdźmy z niej. Gram moją ulubioną postacią. Ej, ej, ej! Znowu mi kamera oszalała, hallo. Chcieli mi coś pokazać, ale jak zwykle. <laughs> Jak zwykle wydarzyło się źle. Co się dzieje? <laughs> Czekaj, co tu się dzieje? Hallo? Ja nie wiem. Przecież ja nic takiego nie robię. Jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Aha! Oni się leczą, co? Nie, się nie... Dobra. <laughs> Tak miało być, czyli nic się złego nie dzieje, bo się bałem, że się coś złego dzieje, a to jest po prostu fabularnie. Dobra, wszystko w porządku. <laughs> Się bałem, że znowu coś zepsułem. Się jakiegoś diabła zamieni zaraz, jestem pewien. No teraz przesunie kamerę tak idealnie, żebyśmy nie widzieli i będzie transformacja. A jednak nie. Sądziłem, że będzie transformacja. <laughs> <laughs> Ewolucja, ale jednak nie. Może ja powinienem grę zaktualizować czy coś, bo <laughs> to się robi coraz poważniejsze te błędy. <laughs> Żeby teksty na siebie najeżdżały. No powiem wam, że mam talent. Kurde, jak kamera kinowa, wydarzy się coś wielkiego. Jej, pomogłem <laughs> ale dziecko już nie zwróciło uwagi. Brawo, moja postać. <laughs> Jednak kino. I to akcji.